Hej, dzień dobry w poniedziałek, a na dziś przygotowałam tutaj miks za sześćdziesiąt złotych. Mam ekstra pensję, mam super linię, dalej wielka kasa, Cash Royal, cały naród y, drapie, koralowa, no i crazy liczba. Spróbuję ją jeszcze, bo od premiery u mnie się nie pokazała, więc zobaczymy. O, na premierze tak sobie wypadła. No, kto oglądał, to wie. Dobra, z numerem dziewiętnastym ekstra pensja. Od tej zaczynam, troszkę mi się tutaj coś wygięło. osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści jeden. A ja mam dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, trzy, dziewiętnaście i jest wygrana ekstra pensja. Teraz trzydzieści pięć nie ma, osiemnaście, dwadzieścia dwa, cztery i siedem. Pod dziewiętnastką jest pięć. No ale fajnie, że już coś jest. Dobra, super linie numer czterdzieści pięć. No myślę, że tu złapią całe. Nie będę przesuwać. Dobra, okulary i balony. Ale muszę się pospieszyć, bo jeszcze te dwie dłuższe drap-, zdrapki. Okulary, balony. Jeszcze tu, tu balony. No tu okulary. Biedronka i słoń. O, tutaj obok. Tu jeszcze biedronka ze słoniem. Serce i dzwon. Tutaj. Serce jest tutaj. A gdzie dzwoneczek? Nie widzę. Motyl i klucz. Okej, to tyle. Rower i korona. <clears throat> Krab i tęcza. Tu i tutaj. Krabika nie ma. Leżak i czapka. Cytryna i sakwa. Tutaj, tu. A dalej ptak i arbuz. Moneta i klapki. Dobra, monety są tutaj, widzę tu moneta. <clears throat> No i na koniec kości i parasol.
No i co? Nie ma nic. Tak się ładnie zapowiadało. No trudno. No to teraz sobie wezmę Cash Royal. Zdrapka z numerem dwadzieścia trzy. No już jakiś czas jej nie drapałam. A tu mam czterdzieści dziewięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt dziewięć i pięćdziesiąt cztery. No to nie tu. pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dwa, czterdzieści trzy, dwadzieścia siedem, trzydzieści sześć, siedemnaście, czterdzieści jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa nie ma, czternaście nie ma, dwanaście, dwadzieścia osiem też nie ma, ani symboli, ani wygrywających. No i tu trzydzieści pięć, czterdzieści sześć i dwadzieścia trzy, więc nie ma nic. Wielka kasa, zdrapka z numerem trzecim. A tu mam pięćdziesiąt osiem, dwadzieścia jeden, czterdzieści pięć, czterdzieści cztery i szesnaście. A u mnie dwadzieścia sześć, trzydzieści dziewięć, dziewiętnaście, osiemnaście i dwanaście. dwadzieścia osiem nie ma, trzydzieści pięć, jedenaście, czterdzieści osiem i czterdzieści siedem. Tutaj z tego zestawu też nic. dwadzieścia dziewięć, pięćdziesiąt dziewięć, trzydzieści cztery, trzydzieści sześć i dwadzieścia trzy. Wow. No to nieźle. No dobra. Zrobię sobie teraz koralową numer dwadzieścia cztery, czyli też końcówka paczki. Skrzynia cytryna. No i tu już cytryna. Dobra, gdzie skrzynia? Tutaj jest. I to chyba wszystko. Ośmiornica i torba. Torba, tu są ośmiornice. Torba. A tutaj nie widzę nic. Żółw i piłka. Piłka, więc żółwie teraz na dole. Ok. Tu mam kokos i Neptun.
Tutaj są Neptuny dwa i jeszcze jeden kokos. No dobrze, teraz koło i kostium. Tutaj nie ma, tu jest koło. I na dole kostium. Chyba wszystko. Wodolot i ananas. No tu obok siebie. Tu jest jeszcze ananas, tu jest ananas. Ok, teraz syrena i księżyc. A tu zobaczcie, był jeszcze żółw, którego nie zdrapałam. Tu mam syrenkę i tu. Tutaj księżyc, tu syrena. No i wszystko. Chatka i rozgwiazda. Nie ma tutaj. Tu jest chatka. Klapki i kotwica. No tutaj klapki. I tu są klapki. Ostatnie dwa <clears throat> to krab i arbuz. Arbuz, tutaj mam krab, tu był jeszcze ananas. Jest arbuz i krab. No i co? Nie ma nic. Tak mi się wydaje. Dokładnie. Ani po skosie, ani linia się nie utworzyła. Zostały ostatnie dwie zdrapki, a ja mam pięć złotych. Numer dwadzieścia trzy. Cały naród. Jedna z moich pechowych zdrapek, ale to akurat mi pani podała. dwanaście, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia sześć, siedemnaście i czterdzieści sześć. A mam pięćdziesiąt dwa, no i pięknie. dziewiętnaście, czterdzieści dwa i osiemnaście, trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy, pięćdziesiąt trzy, czterdzieści pięć i trzydzieści jeden. No, zobaczę wygraną jak szesnaście i czterdzieści dziewięć i dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden, trzynaście, trzydzieści pięć i trzydzieści trzy. O.
Dobra, no i tutaj mamy oczywiście pusto. Dobra, dalej będziesz leżało w kącie. I z numerem jedenastym zostaje crazy liczby. siedem i jeden. Takich liczb szukam. Jest jedynka, siódemka, jeszcze jeden raz jedynka, jedenaście i dwadzieścia osiem. Tutaj dwadzieścia osiem, tu siedemdziesiąt siedem i osiemdziesiąt dziewięć. Tu jeszcze jedna. Dobra, tu mam jeszcze osiemdziesiąt dwa, które jest tutaj. I tylko to jedno. Dobra, kolejne to czterdzieści sześć i dwanaście. Najwyżej zostanę z piątką. czterdzieści sześć i dwanaście. Dobra, po jednej było. osiemdziesiąt osiem, sześćdziesiąt sześć. Tutaj mam sześćdziesiąt sześć. Tu jest osiem, osiem. Teraz czterdzieści dwa i czterdzieści trzy. Tutaj i tu już nic. pięćdziesiąt jeden i trzydzieści osiem. Tu mam trzydzieści osiem, tu jest pięćdziesiąt jeden. To chyba wszystko. trzydzieści trzy i dziewięćdziesiąt sześć. Więc jest tu, a trzydzieści trzy mam tu. siedemdziesiąt i dziewięćdziesiąt jeden. Tu jest dziewięćdziesiąt jeden. Ostatnie dwie to osiemdziesiąt jeden i siedemdziesiąt sześć. Tutaj i tu. Dobra, linii żadnej nie ma. Mnożnik to osiemnastka, która jest tutaj. Czyli linii też nie ma, a tu dziewięćdziesiąt pięć. dziewięćdziesiąt pięć jest tutaj.
Ale też nie ma linii. Wychodzi, że niestety też przegrana. No to nieciekawy dziś miks się stworzył. Wszystkie tutaj prawie zdrapki przegrane. Została tylko ekstra pensja, która daje pięć złotych. No i z takim wynikiem dziś kończę. No nic na to nie poradzę. Takie wybrałam zdrapki. Albo pani mi tak podawała, nie? Które prosiłam. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i zapraszam Was na jutro na kolejny odcinek. Pa!